Bardzo dziękuję za zaproszenie do zabrania głosu w kwestii dobrostanu jako priorytetu polityki senioralnej. Od wielu lat w fundacji zajmujemy się sprawami seniorów. Przez poprzednie dwadzieścia prawie lat fundacja zajmowała się sprawami dzieci, młodzieży i w pewnym momencie doszłam do wniosku, że jest taka grupa defaworyzowana w Polsce, o której mało się mówi, która sama nie ma dość wyrazistego głosu, o której bardzo często zapomina się. Ta grupa jest marginalizowana. To jest grupa naszych seniorów. W dwa tysiące dwunastym roku, kiedy taki trend światowy był związany, związany z osobami powyżej sześćdziesiątego roku życia, także wydawało mi się, że, że w Polsce powstała dosyć sensowna, spójna polityka senioralna. Teraz nie bardzo widzę te działania systemowe. Jest wiele kwestii, o których rozmawiamy wielokrotnie i w mojej fundacji, i przy okazji spotkań z seniorami czy z osobami oszronionymi, jak o nich ładnie staram się mówić, na konferencjach, na sympozjach i najczęściej twarzą w twarz. Wtedy, kiedy robię zakupy, podchodzą osoby, które opowiadają o tym, co najbardziej boli ich. To są osoby, które mają siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat i myślę, że o tym bardzo głośno musimy mówić i domagać się praw. Tak jak każdy z nas w świetle naszej konstytucji ma swoje prawa i obowiązki. Chcielibyśmy, żeby te prawa były przynależne dla tej grupy defaworyzowanej. W Polsce mamy dwadzieścia pięć procent naszego społeczeństwa, to są osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia i oni mo- nie mogą być na, na marginesie. To, co wydaje mi się rzeczą najistotniejszą, o czym bardzo często rozmawiamy, to są systemowe rozwiązania dotyczące opieki zdrowotnej dla tej grupy osób. Geriatria w Polsce to jest sytuacja dramatyczna. Jestem przekonana, że będziecie Państwo rozmawiać tutaj z którymś z ekspertów, którzy dokładnie opowiedzą o tej e, sytuacji, ale dostanie się do geriatry, kogoś, kto będzie potrafił sensownie doradzić nam, w jaki sposób powinniśmy funkcjonować, jakie leki powinniśmy brać, które możemy odstawić, kto nam zaproponuje rehabilitację, kto zechce traktować nas jak człowieka, uśmiechnie się do nas i będzie dla nas miał chwilę czasu. To nie będzie tylko wypisanie recepty, to nie będzie zbagatelizowanie naszych problemów. Zechce podejść do nas jak do człowieka.
Następna kwestia to są środki finansowe. Zapewne też kolejny z ekspertów dokładnie powie, jak wygląda teraz portfel przeciętnego emeryta, ale to jest kwestia, o, nad którą trzeba będzie się ciągle pochylać. Uważam, że bardzo istotną kwestią, o której rozmawiamy często i, i prawie zawsze, to jest powołanie w Warszawie pełnomocnika do spraw seniorów. Dlatego tak uważam, również ja, bo wtedy, kiedy staramy się występować jako fundacja o środki dla któregoś z naszych projektów, to składamy aplikację, potem okazuje się, że nie otrzymujemy na sensowny projekt żadnych środków. Gdyby taki pełnomocnik był, jestem przekonana, że mielibyśmy szansę na spotkanie i dowiedlibyśmy, jak roztropne można podjąć działania. Proponowaliśmy dwa lata temu, na początku pandemii, młodzi ludzie pracujący w naszej fundacji zaproponowali świetną aplikację dla seniora, który, jakby na to nie patrzeć, z reguły jest wykluczony, jeśli chodzi o umiejętność posługiwania się najnowszymi, najnowszymi środkami komunikacji, komunikatorami. Nie za bardzo potrafi obsługiwać czy korzystać w pełni z komputerów, iPadów. Młodzi ludzie zaproponowali nam stworzenie takiej aplikacji, która nawet dla osoby, która wcześniej nie miała do czynienia z internetem, będzie umiała to zrobić, wciskając poszczególne, nazwaliśmy to kafle. Było to dla nas szczególnie ważne w momencie, kiedy zostały zamknięte domy pomocy społecznej. Osoby przebywające w domach pomocy społecznej stały się więźniami tych miejsc, bo ani nie mogły z nich wyjść, ani nikt ich nie mógł odwiedzać. I wydawało nam się, że w tym momencie podawanie tabletów dla mieszkańców domów pomocy społecznej i skorzystanie z tej aplikacji byłoby bardzo wartościowe. Nie dostaliśmy żadnego dofinansowania. Finans-, dofinansowanie dosta-, dostały organizacje występujące na przykład o dofinansowanie Nordic Walkingu. Nie wiem, po, po, po co jest dofinansowanie Nordic Walkingu, kiedy można zrobić coś bardziej sensownego. Rzeczą, która dla mnie jest sprawdzona, która świetnie funkcjonuje, to są centra międzypokoleniowe. I uważam, że takich centrów w Warszawie mamy zbyt mało. Ogromnie cieszę się, że nasza fundacja mogła swoją cegiełkę dołożyć w takim świetnym projekcie, który od wielu, wielu lat prowadzimy. To są kąciki babci i dziadka w domach pomocy społecznej w całym kraju. Już jedenaście takich projektów udało się stworzyć. Chcemy stworzyć, udomowić te miejsca, żeby osoby, które tam przebywały, wiedziały, że są dla nas najważniejsze. Robimy generalny remont, robimy piękny wystrój i wtedy do takich miejsc przychodzą rodziny, przychodzą wnuki, bo mówią, tu jest fajnie, tu jest jak w domu. I taki projekt udało nam się stworzyć w Wilanowie razem z Centrum Kultury Wilanów. Na parterze budynku oddanego na ulicy Radosnej jest przedszkole, a na górze jest klub seniora. Tam właśnie stworzyliśmy ten kącik, kącik babci i dziadka, gdzie jest świetnie zorganizowana kuchnia, miejsca, gdzie mogą spotykać się seniorzy, gdzie odbywają się takie spotkania międzypokoleniowe, ale także różnego rodzaju imprezy, które mają miejsce w Wilanowie. Przyjeżdżają tam seniorzy i nie tylko seniorzy, z, nie tylko także z Warszawy, ale, ale z całej Polski. I to jest takie miejsce, w którym przebywa się z największą przyjemnością, ponieważ uważam, że nie najfajniejszą formułą dla seniorów jest tworzenie tylko i wyłącznie takich gett, gdzie, gdzie są osoby w jednej grupie wiekowej, bo taką pozytywną energię, którą wło-, w-, w-, wnoszą młodzi ludzie, ta synergia, która tworzy się między dojrzałością a takim zapałem ludzi młodzi, młodych jest bardzo ważna. I chciałam zachęcić także do jednej bardzo ciekawej rzeczy, do projektu, który zorganizowaliśmy w tym roku w Warszawie po raz pierwszy. Projekt, który nazwaliśmy Wodzirej. W tym projekcie wzięło udział osiemnastu przedstawicieli ze wszystkich dzielnic Warszawy. To jest projekt budzenia mózgu po kowidzie. To jest projekt, który mówi jak, czy uczy, podpowiada, jak jeszcze lepiej nawiązywać więzy pomiędzypokoleniowe. I dla mnie to było niesamowite, bo ten pierwszy projekt odbył się właśnie tu w Warszawie, następny był w Katowicach. Zobaczyłam ogromną radość w tych osach, osobach, które brały udział w tym projekcie. Myślę, że takie spotkanie, zwłaszcza teraz właśnie po kowidzie, twarzą w twarz ze świetnymi animatorami, którzy brali udział w tym naszym Wodzireju, wyzwoliła gigantyczne pokłady energii w biorących udział w tym spotkaniu i mam głęboką nadzieję, bo to było takie sianie ziarna. Ci, którzy brali udział w tym projekcie w Warszawie, już powiedzieli, że w swoich dzielnicach spróbują pociągnąć ten, ten projekt da-, dalej. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób będzie miało możliwość zapoznania się z tą świetną formułą. Także kończąc moje Wystąpienie chciałabym raz jeszcze namawiać do tego, żeby traktować nas, seniorów, z odpowiednią atencją i żebyśmy o tym pamiętali, że każdy z nas ma swoją godność i godność tych osób, które w swoim życiu przeżyły momenty e, niełatwe. Myślę, że te osoby, które mają siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, więcej lat, e, to są osoby, którym należy się ogromny szacunek i jak najwięcej zrozumienia. Także raz jeszcze proszę serdecznie o powołanie pełnomocnika do spraw seniorów także w Warszawie.